Co prawda zbyt wiele nie zostało, ale pokażę wam przynajmniej to, co zostało. Przejdziemy sobie tędy. O, sobie pójdziemy tędy. Były bileciki. Chyba kolejka szła na noc. Musiało być całkiem ładnie. I niestety tylko to już zostało. Z tego względu. To jest bileternia. Uuu, jaki przełącznik. Tylko tyle zostało, bo cała reszta jest już po prostu poddana renowacji. Zrobimy sobie kółeczko, ale zajrzymy sobie jeszcze do, do przełączniczków. Dzień dobry. Pajęczyna. Mhm. Dobra. No rzeczywiście nice. No tu generalnie już jest plac zabaw, gdzie się wszyscy bawią. I została mi jedynie stelaż kolejeczki. Z tego, co się dowiedziałem od pani tutaj obok na placu zabaw, trzy lata temu zaczęła się deinstalacja wszystkich budynków i po prostu zrobili renowację i zrobili taki park rozrywki. I ostatnia rzecz tutaj, co była, to zostało, to były właśnie te ta kolejka górska. Ale chyba jeszcze będziemy mieli okazję zobaczyć jakieś wagoniki. Aj. Są. Idziemy zobaczyć z bliska. O, świetnie wyglądało. No. I pani, komplet rakieta to była.
Dobra, momencik. Teraz jeszcze na koniec wejdziemy sobie do środeczka i zobaczymy, jak to ładnie wygląda w środeczku. Całkiem ładnie to zarosło. O, widzę, że to był nawet całkiem niezły przechył <laughs> w pewnym momencie. No, dość podobnie jak w Prypeci. I to by było tyle. Dobra, mamy jeszcze stary pałac olimpijski, niestety bez możliwości wejścia, który został zbudowany na starym cmentarzysku żydowskim. O, jest konkretny, widzę. Jest tak okamerowany, że nie ma opcji po prostu cokolwiek zobaczyć, ale zobaczymy sobie, tutaj jest jedno okienko. Jak on tam wygląda w środeczku. Aha. I on sobie wygląda w ten sposób, przynajmniej ta część tutaj. Obejdziemy sobie. No i za czasów Związku Radzieckiego całe cmentarzysko zostało usunięte, zrównane z ziemią. No i postawili taki oto piękny budynek. A jest to przecież Ziemia Święta. Obejrzymy sobie. Dobra, zejdziemy sobie jeszcze tutaj.